Ogromne emocje w czwartek w europejskich pucharach, wciąż w grze o fazę ligową, czy to Ligi Europy, czy Ligi Konferencji Europy są pierwszoligowa Wisła Kraków, Legia Warszawa, a także Jagiellonia Białystok, ale w piątek zaczęło się to, co najważniejsze, a więc Ekstraklasa, a konkretnie piąta seria spotkań. I to zaczyna się jak? Druga minuta gry, Konrad Stępień trafia do siatki i Puszcza Niepołomice prowadzi z Lechią Gdańsk 1-0. Wrzucał piłkę z autu Dawid Abramowicz, nieszczęśliwie przedłużył ją Kapić, a potem kapitalne zachowanie Konrada Stępnia i pierwszy gol tego zawodnika w Ekstraklasie. Odpowiedź Lechii, Bobczek nie trafia w piłkę. Wendt jeszcze chciał dobijać, to uderzenie zablokowane przez Jakuba Serafina. Teraz Żelisko z rzutu wolnego wprost w Kevina Komara. Znowu aut, znowu Abramowicz na głowę do Kraciuna. Spokojnie interweniuje Bogdan Sarnawski. 30. minuta gry. Camilo Mena, indywidualna akcja Camilo Mena! I znów dobrze golkiper gospodarzy. Oba kluby do tego momentu miały po 2 punkty, ale dziś lepsze wrażenie sprawiali gospodarze. Piętka Blagaicia. Konrad Stępień. Konrad Stępień i wciąż to gospodarze w natarciu. Wymienili już dobrze ponad 10 podań. Blagaić do Abramowicza. Abramowicz popatrzył i jest 2-0. Do siatki trafia Michalis Kosidis. Drugi gol Greka w tym sezonie i druga akcja, za którą odpowiedzialny jest Dawid Abramowicz. Na trybunach trener Górnika Zabrze Jan Urban i analityk Rakowa Częstochowa Bartłomiej Babiarz. Pytanie, kto tu od kogo ściągał, a Raków i Górnik to dwaj najbliżsi rywale Lechii Gdańsk. To ciekawe, oba te kluby zagrają też już w niedzielę naprzeciwko siebie. Pierwszą część skończyliśmy dobrą akcją Lechii Gdańsk, a drugą zaczynamy od kapitalnej szansy, jaką miał Konrad Stępień. Zagrywał Lee, a lepszy od zawodnika Puszczy Bogdan Sarnawski. Camilo Mena i Kevin Komar wygrywa ten pojedynek z Kolumbijczykiem. Kolejny aut, kolejny raz Dawid Abramowicz do Romana Jakuby i jest 3-0. Kapitalnie mają opracowane stałe fragmenty gry. Piłkarze prowadzeni przez trenera Tułacza ponad 50% bramek w Ekstraklasie zdobywają właśnie w ten sposób. Końcówka tego spotkania i w polu karnym Koreańczyk Lee tuż obok słupka bramki Sarnawskiego. Znowu dośrodkowanie w pole karne Lechii, jest tu Roman Yakuba, Sarnawski nie najlepiej i jest dublet obrońcy Puszczy Niepołomice 4-0. Pierwszy raz w Ekstraklasie Puszcza zdobywa 4 bramki.
W końcówce jeszcze walczy o honor drużyna z Gdańska. Sezonienko. Sezonienko już w polu karnym. Tu jest Mena i jest 4-1 dla Puszczy. Jest bramka honorowa i ten wynik wygląda choć odrobinkę lepiej, ale i tak kapitalne zawody w wykonaniu gospodarzy może świętować trener Tułacz. Puszcza wygrywa pierwsze spotkanie w tym sezonie, a Lechia Gdańsk wciąż bez zwycięstwa. Puszcza Niepołomice, Lechia Gdańsk 4-1.
Subskrybuj, bądź na bieżąco i nie przegap najważniejszych momentów sezonu.